Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Nazywam się Anna Świst i zapraszam do posłuchania. Dzisiaj będę mówić o moich refleksjach wynikających z doświadczenia. Będę się posługiwać notatkami, które przygotowałam dla takiego sprawnego wypowiadania się. Co jeszcze chciałam na początek powiedzieć? Zaprosić chciałam do przyjemnej zabawy w dekorację umysłu. Na tyle, na ile zrozumiale będę potrafiła powiedzieć, o co mi chodzi. Mam nadzieję, że, że mi się to uda. Więc będę korzystać z notatek. No i zobaczymy. Dzisiaj nie będę czytać, chociaż i tak będę czytać Wam tutaj notatki, takie no moje tam zapisane. Dobrze. Więc jeszcze raz zapraszam do posłuchania o tym, jak nasz umysł dekoruje nam życie. Zapraszam do tego, żeby się uśmiechnąć do swego umysłu, obojętnie w jakim jest teraz stanie. Być może uda się zobaczyć, że to tylko taka dekoracja umysłowa, jedna z wielu. Chodzi jedynie o świadomość tego, jedynie o świadomość tego, że umysł biega w dekoracjach, ponieważ wtedy jest możliwy dystans do umysłu, a z tego miejsca, z tego momentu dystansu już widać bardziej klarownie, jaśniej, szerzej, dalej. Jest lżej, przynajmniej może być lżej z tego miejsca dystansu większego do własnego umysłu. Jednym zdaniem, gdybym miała powiedzieć, o czym będę tutaj dalej mówić, to to zdanie brzmiałoby tak. Przechodzimy przez ten udekorowany świat fizyczno-psychiczny, żeby wrócić do siebie. Innymi słowy, by dobrze się czuć. Tak. Zdarzyło się pewnego dnia, że dostałam to, co chciałam. Dostałam możliwość pobytu w pięknych okolicach natury.
Chciałam umysłem. Co to znaczy chcieć umysłem? No, umysłowi się wydaje, że jak będzie miał to, czego chce, to czy tamto, no cokolwiek to jest, dla, dla każdego z nas to jest coś innego. Więc umysłowi się wydaje, że jak dostanie to, czego chce, to już wszystko będzie dobrze. Po czym okazuje się, że znów nie jest dobrze. Wysypują się z naszej psychiki kolejne sprawy, zagadnienia, tematy. No i cóż, umysł będzie ciągle nam tak robił, ciągle będzie nam tak mówił, podpowiadał, bo taka jest jego funkcja, taka jest jego natura, tego umysłu ludzkiego. I to jest w porządku. To w porządku. Siedząc na takiej bujanej ławce, o której zaraz opowiem więcej, odkryłam taką funkcję umysłu jak dekorowanie. Funkcją umysłu, którą odkryłam na bujanej ławce, jest dekorowanie i odnajdywanie się w tych dekoracjach, bądź nieodnajdywanie. Dekorowanie to mam na myśli tak, do, dokładnie tak, jak to słowo mówi. Tak jak dekoruje się, nie wiem, tak jak kwiaty w kwiaciarni stoją na wystawie, dekoruje się wnętrza, no dekorowanie. Po prostu dekorowanie to dosłownie i symbolicznie też tutaj oczywiście będę używać. Jako dekorowanie umysłu to już będzie symbolika, ale y, dosłownie to, dosłownie dekorowanie, dek- od dekoracji. Tak. Kiedy siedziałam na tej ławce bujanej w ogrodzie, w pięknym ogrodzie, na ławce nagrzanej w ciepłym słońcu, takiej ciepłej ławce, takie ciepłe drewno nagrzane. Bujała się ta ławka, taka huśtawka bujana, wygodna. I patrzyłam przed siebie. Patrzyłam na ogród, patrzyłam na piękne drzewo, stare drzewo rozłożyste, dostojne, nie jakieś bardzo wielkie, nie olbrzymich rozmiarów, takie jak w ogrodzie może być wielkości drzewo, ale widać było, że to jest stare, piękne, mądre drzewo. Patrzyłam na niebo, na jego błękity, na zieleń roślin.
I zobaczyłam cały ten obraz, obrazek ten. Zobaczyłam, że to jest dekoracja. Zobaczyłam to, ten pejzaż fizyczny, naturalny. Zobaczyłam to jako dekorację. Dekorację zarówno fizyczną w naturze, jak i dekorację symboliczną, bo ten obraz, na który patrzyłam, ten pejzaż, on odbił się w mojej psychice i, i stał się już dekoracją taką symboliczną w mojej psychice. Zaraz dokładnie wytłumaczę, o co mi chodzi. Ale zanim to wytłumaczę, to jeszcze powiem o drugim obrazie, który przyszedł do mnie z pamięci już w tym, w tym momencie. Bo zobaczyłam na tej ławce <clears throat> ten, ten, ten pejzaż piękny, naturalny, jako dekorację. A moja psychika pokazała mi za chwilę drugi obrazek ze, ze swoich zasobów psychicznych, umysłowych. Obraz, który znam, który jest w mojej psychice zapisany. I dopiero wtedy, siedząc na tej ławce, zobaczyłam ten obraz, obrazek z mojej głowy, że to też jest dekoracja. A ten obrazek drugi to był taki, że siedzę sobie, kiedy sobie siedziałam w moim mieszkaniu, w fotelu wygodnym i patrzyłam przez okno. I patrzyłam przez to okno na betonowe budynki, które widziałam przez okno mojego mieszkania. Betonowe budynki, czyli bloki mieszkalne, w których mieszkają ludzie. I zobaczyłam to, że to jest dekoracja. Czyli miałam dwie dekoracje. Jedna to była ta, gdzie siedziałam w tym ogrodzie. Taka dekoracja fizyczno-psychiczna, naturalna, która mi się bardzo podobała. Jedna dekoracja. A ta druga, psychika mi ją odpamiętała ze swoich zasobów, pokazała w głowie, wyświetliła. Druga dekoracja, która mi się mniej podobała, żeby nie powiedzieć, że, że wcale mi się nie podobała. Ale zobaczyłam ją, że to jest dekoracja, że to jest tylko dekoracja.
I to, to tak jak sukienki w szafie. Jedne są tam odwieszone, długo już wiszą, a inne część, często używamy. Jedne lubimy, inne mniej. Czy garnitury, ubrania. Takie dekoracje, sukienki czy, czy garnitury to jest dekorowanie naszego ciała. A te obrazy, pejzaż ten za oknem albo pejzaż tam w ogrodzie, to takie de- dekorowanie szerzej, w szerszym rozumieniu, w szerszym zasięgu. I to, co jest takie odkrywcze, właściwie może nie odkrywcze, ale to, co, co jest psychologicznie korzystne, że tak powiem, to to, że w ten sposób, kiedy zobaczę, kiedy zobaczyłam te, te dwie sceny jako dekoracje, tylko dekoracje, to wtedy łatwo było mi odkleić się od jednej i od drugiej tej, tej sceny. I to daje taki wewnętrzny, wewnętrzną wolność. Wręcz zabawę miałam tymi obrazkami wtedy na tej ławce i dalej ją mam. Co ja tu zapisałam jeszcze? Tu akurat już wszystko. Jest to, tu mam takie fajne zdania zapisałam. To, czego tak bardzo chciałam, to tylko dekoracje. Dodatek do mnie, do ciebie, jeśli postawisz się w tej sytuacji mojej czy podobnej. To, czego tak bardzo nie chciałam, to tylko dekoracje. Dodatek do mnie, do ciebie, jeśli zechcesz postaw się w takiej sytuacji. To jest, to jest o tyle, o tyle korzystne zobaczyć to, że daje taką wolność wewnętrzną. Odklejenie się od tego daje tą wolność. Jeśli, jeśli człowiek czasami długo jest w jakiejś sytuacji, a szczególnie w trudnej sytuacji, albo w takiej, w której nie chce być, obojętnie jaka to sytuacja, to To przyklejenie się do tej sytuacji jest trudniejsze niż sama sytuacja. Chodzi mi o to, że to nie o tą sytuację chodzi, tylko o to, że ja mogę się odkleić od tej sytuacji, uświadomić sobie, że to tylko dekoracja, to tylko ta sytuacja. I ja jestem wolna. Nie wiem, jak to się dzieje, że ta lekkość i wesołość wtedy wchodzi. Nie rozumiem do, do końca, dlaczego tak się dzieje, bo przecież no wiele się nie zmieniło. Ale jednak się zmieniło. Jeszcze tu zapisałam parę takich zdań ciekawych. Jeśli uświadamiam sobie, że patrzę jedynie na dekoracje i to dekoracje umysłowe, to mogę się rozluźnić, uspokoić, odetchnąć z ulgą. Przecież nie ma sensu walczyć z dekoracją, ani nawet dyskutować z nią. Nie ma sensu jej oceniać, poniżać, czy nawet wywyższać. Po co? To dekoracja jest przecież. Niech będzie jaka jest, jaka chce być. Mogę wstać i pójść dalej. Mogę spojrzeć gdzie indziej, by zobaczyć inne de- dekoracje. Wszędzie tylko dekoracje, jak się okazuje. Może spodobają się bardziej albo mniej. Może na dłużej zostaną atrakcyjne albo na krócej. Mogę spojrzeć też w głąb siebie. Jeszcze bardziej w głąb siebie. Mogę uśmiechnąć się do dekoracji, każdej dekoracji i wrócić do siebie, do jestem, do istoty bycia. To koniec moich notatek, które zrobiłam. Mam nadzieję, że jakoś sensownie to powiedziałam. Nie było mi łatwo to wytłumaczyć, bo to, tak, no, to długo musiałabym tłumaczyć z każdej strony, a tu chciałam jakoś tak sprawnie zamknąć temat.
Chodzi o to, że ta wolność jest od, od tej dekoracji, że jak, jak sobie uświadamiam, że umysł dekoruje moją rzeczywistość i on się tak przykleja i odkleja i przykleja i, i przykleja i odkleja i on mnie tak pędzi i ja się tak przejmuję tym i martwię i tak przeżywam, to wtedy, kiedy się zatrzymam na chwilę i sobie uś-, pouświadamiam, że to są dekoracje, to ni stąd, ni zowąd jakaś lekkość się pojawia i te dekoracje przestają przeszkadzać. No są, jakie są. Być może chodzi o to właśnie, że przechodząc przez ten u-, udekorowany świat fizyczno-psychiczny, fizyczno-psychicznych przedstawień umysłu, być może mamy się dystansować i to jest tam gdzieś ta wesołość i radość przyciska się gdzieś nam, tu świeci jakoś. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Wszystkiego dobrego.